W okresie przedpowstaniowym Zofia Przewłocka zaangażowała się w ruch narodowy. Jej syn Konstanty odnotowuje, że była zwolenniczką kierunku polityki Andrzeja Zamoyskiego, którego znała osobiście. Zdecydowanie sprzeciwiała się zarówno polityce Wielopolskiego, jak i rozpoczęciu powstania. Jednak gdy wybuchło, uznała za swój obowiązek wszystkimi siłami je wspierać. Oddała więc tej sprawie cały swój czas, swoją myśl, mienie i pracę, jak zwykle nie szczędząc własnego trudu. Do jawnych objawów tej pracy należał szpital dla rannych, założony w Bychawie, o pięć wiorst, do którego prawie codziennie jeździła i dla którego wszyscy u nas w domu, nawet ja sześcioletni, przygotowywali szarpie. Do tajnych szycie koszul i mundurów, wożenie informacji i rozkazów dowódców do naznaczonych punktów, nieraz z niebezpieczeństwem połączone. Naturalnie, matka moja należała do organizacji tak zwanej Piątek i była wraz z kuzynką Szmaliną jedną z najczynniejszych jej członkiń.
Tajna organizacja Komitetu Piątek skupiała ziemianki tworzące łańcuch pomocy sanitarnej, łącznościowej i kurierskiej. Oprócz dworu w Woli Gałęzowskiej wyliczyć tu należy także najbliższe sąsiedztwo Gałęzów, należący do Koźmianów, i Tuszów Rochlandów, które były zapleczem aprowizacyjnym dla powstańców. To także punkty przerzutu broni i amunicji nadsyłanej z Galicji. W Woli Gałęzowskiej zatrudniony krawiec Żyd szył i reperował mundury, sporządzano bandaże i szarpie, a także zaopatrywano powstańców w żywność i udzielano im schronienia.
W tym czasie dziedziczka Woli, szlochając, żegnała swego syna, szesnastoletniego Stasia, który szedł jako ochotnik do partii. Sama czynnie pomagała jako sanitariuszka, opatrując rannych, na przykład po bitwie pod Fajsławicami czy w prowizorycznym szpitalu w Bychawie Podzamczu, gdzie razem z córkami i panienkami z dworu otaczały powstańców opieką. Tadeusz Meynert wymienia ją pod datą dziewiętnastego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku jako kurierkę Zofię oraz odnotowuje fakt sporządzenia przez nią raportu do Rządu Narodowego przesłanego ósmego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Była jedną z cichych bohaterek.
Rewizje powtarzały się regularnie. Dzięki czujności wiernej służby i życzliwym ostrzeżeniom nie natrafiono na broń i amunicję. Zdawać by się mogło, że niebezpieczeństwo minęło. Historia przycichła, powstanie dogasało, jednak ten pozorny spokój został zburzony, gdy niespodziewanie, około Nowego Roku, Zofia Przewłocka została bez uprzedzenia porwana z domu i osadzona w więzieniu w Lublinie na trzy miesiące. Otóż w czasie jednego z przeszukań znaleziono niewykończone mundury i to stało się podstawą aresztowana, aresztowania od dawna podejrzewanej Przewłockiej. Aresztowano także Stanisława, pojmanego z rozbitym oddziałem powstańczym. Ziunia, najstarsza córka, dobrowolnie zdecydowała się towarzyszyć na wygnaniu matce.
Po uwięzieniu i przesłuchaniach w Lublinie Zofię Przewłocką wraz z wieloma innymi Pojmanymi konwojowano do Warszawy, do Cytadeli. O trudach tej podróży mówi list Przewłockiej do bliskich, zamieszczony w książce Śladami Koźmianów, Przewłockich, Kowerskich. Gdy w zimnie i brudzie, bez podstawowych rzeczy, narażeni na szykany i agresję Moskali, stawali na nocleg, niejednokrotnie Zofia Przewłocka dzieliła się z biedniejszymi tą odrobiną, która otrzymała na drodze od bliskich czy znajomych. Następnie wywieziono ich w głąb Rosji do Siemionowa, oddalonego sto wiorst od Niżnego Nowogrodu. Uwięzienie i wygnanie trwały prawie dwa lata.
Salka do nauki już posprzątana, jaśnie pani.
Dziękuję, Anielko.
Co to?
Jaśnie pani, jaśnie pani ratuj.
Anielka, biegnij po bandaże, szybko! Tu wytrzyj, delikatnie. Teraz przytrzymaj.
Tyle krwi.
Wody.
Jaśnie pani, Rosjanie zaraz tu będą.
Gdzie ich widziałeś?
Są już koło stawu.
Prędko, pomóż koledze, wejdźcie pod stół.
Powstańcy, gdzie oni?
Co się stało? Jacy powstańcy? Nikogo tu nie było. Usiądźcie, panowie. Anielka, podaj herbatę.
Nie, przeszukać. Nikogo tu nie ma. Chwila. A to co?
A to Anielka. Skaleczyła się. Jak to przy robocie. Obiecałam opatrzeć.
No, my tu jeszcze wrócimy.
Poszli. Tym razem udało się.
Musimy uciekać. Bóg zapłać, jaśnie pani.
Prawie umarłem ze strachu. Jaśnie pani, po co nam to wszystko?
Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma. Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie. Pytasz mnie, po co wszystko to czyniłam. I cóż ja, cóż ja odpowiem ci? Może to ten szczególny kolor nieba. Może to tu Przeżytych tyle lat. Może to ten pszeniczny zapach chleba. Może to pochylone strzechy chat. Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach bzu. Może bociany, co wracają tu do gniazda. Coś, co każe im powracać tu. Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie. Mówisz mi, że gdzieś ludzie żyją lżej. Mówisz mi, krótki sierpień, długi grudzień. Mówisz mi, długie noce, krótkie dnie. Mówisz mi, że mam tylko jedno życie. Mówisz mi, spakuj rzeczy, wyjedź stąd. Mówisz mi, wstań i spakuj się o świcie. Czy to warto tak pod górę, tak pod prąd? Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach bzu. Może bociany, Wracają tu do gniazda. Coś, co każe im powracać tu. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi. Może mazurki, może walce Fryderyka, może nadzieja do czekania lepszych dni. Może to zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi. Może mazurki, może walce Fryderyka, może nadzieja dla ojczyzny lepszych dni.